Witaj serdecznie. W tym materiale omówimy sobie pozycję naszego ciała w klęku podpartym. Bardzo dużo ćwiczeń dla kobiet w ciąży i w ogóle ćwiczeń na mięśnie przykręgosłupowe jest w pozycjach klęku podpartego. Nie jest to łatwa pozycja dla naszego ciała, szczególnie kiedy <laughs> mamy już dosyć spory brzuszek, tak więc chciałabym sobie go razem z Tobą omówić. Do tych ćwiczeń zawsze zachęcam swoje klientki, aby korzystały z pomocy. Ja tutaj mam przy sobie koc i dwie kostki jogowe. Jeśli nie masz kostek jogowych, to możesz spokojnie wykorzystać kilka książek, które podłożysz sobie pod dłonie. Wszystko zobaczymy oczywiście w praniu. Zaczynamy. Słuchajcie, kocyk jak najbardziej się nam przyda, żebyśmy miały pod naszymi kolanami, tak żeby kolana mniej nas bolały w pozycjach klęku podpartego. Dalej, jeśli Twoje nadgarstki bolą Cię w tych pozycjach, zwróć przede wszystkim uwagę, jak układa się Twoja dłoń. Bardzo często widzę, że dłoń w klękach podpartych panie układają w ten sposób, że nadgarstek bardzo mocno opiera się o ziemię, dłoń jest podniesiona do góry i tylko jest podpór na opuszkach palców. To jest tak zwany efekt zgniłego jaja, czyli nie chcemy dociskać dłoni za wszelką cenę do maty, a my to powinnyśmy właśnie zrobić. Powinniśmy przenieść ciężar ciała z nadgarstka na całą dłoń i na opuszki palców. Ma to być efekt, jakbyśmy chciały nadgarstek delikatnie oderwać od ziemi, od maty i wesprzeć ciężar ciała na dłoni i na opuszkach palców. Mamy takie poczucie, żebyśmy chciały zatopić swoją całą dłoń z rozczapierzonymi paluchami w mokry piasek. Jeśli ta pozycja będzie dla Ciebie ciężka, wykorzystaj pomoc w postaci klocków jogowych. Dłoń delikatnie oprzyj o yy, klocek, a palce delikatnie opuść w dół. Mamy mieć poczucie, że cała dłoń jest sparta. Tutaj mamy takie wrażenie, jakby ktoś nam chciał leciutko nadgarstek podnieść do góry, a dłoń jest cała wklejona. W ten sposób, pracując sobie na klockach, które są rozłożone tak, żeby barki można było ściągnąć w dół, mamy poczucie, że ten ciężar nie schodzi tak maksymalnie na nasz nadgarstek. Ok, słuchajcie, to jeśli chodzi o dłonie. <laughs> Czyli dłoń już mamy ustawioną. I zauważ, że dłonie warto ustawić tak, żeby były w linii z Twoją obręczą barkową. Nie muszą być pod Twoimi barkami. Możemy sobie troszeczkę oddalić od siebie. Ważne, żeby mieć dobre ustawienie dla naszej klatki piersiowej. Dalej, barki nie mogą być bardzo blisko Twoich uszu, tylko musimy je ściągnąć daleko od uszu i wydłużamy szyję. Następnym y, ustawieniem jest, są nasze łokcie. Tak jak nasze kolana nie mogą być przyprostowane, czyli wysunięte do przodu, tylko delikatnie zrotowane na zewnątrz. To już wymusza zaangażowanie naszego mięśnia naramiennego, więc zauważ, że w pozycjach klęku podpartego nie tylko pracują mięśnie wzdłuż kręgosłupa, ale i cała obręcz barkowa. Łopatki są delikatnie ściągnięte, co powoduje, że nie mamy zaokrąglonych pleców, ale też nie mamy luźno puszczonej klatki piersiowej. Musimy się dobrze odepchnąć, ściągnąć barki i odblokować łokcie. Dalej ustaw swoje stopy luźno, a kolana ustaw pod swoimi biodrami, tak żeby było Tobie wygodnie. Staraj się za mocno nie ściągać miednicy do tyłu, jednakże także nie możemy wysuwać za bardzo ciała do przodu, więc najlepiej jest delikatnie pobujać lekko przód, lekko tył i zostawić swoje ciężar ciała na czterech punktach sprawiedliwie, czyli dwie dłonie i kolana. Jeśli mamy kolana już ustawione na szerokość bioder i stopy puszczone luźno, nie ściągnięte do środka, przechodzimy całą naszą uwagą na miednicę, czyli znowu zaczynamy ją delikatnie poruszać. Lekko przód i lekko tył. To jest dokładnie ten sam ruch, który wykonywałyśmy w materiale o ustawieniu postawy naszego ciała w pozycjach pionowych. A teraz zobacz, zmieniając ustawienie swojego ciała, zwróć uwagę na to, jak ustawia się odcinek lędźwiowy. Albo się bardzo ściska, albo się za bardzo rozpręża. Tutaj w tym ustawieniu już czujemy, że odcinek lędźwiowy mówi głośne nie.
A w tym ustawieniu zauważ, że mamy poczucie, że za bardzo ściskamy naszego maluszka i dodatkowo wprowadzamy nadmierne, niepotrzebne napięcie w dole brzucha. Tak więc delikatnie zmniejszając zakres ruchu, wracamy do ustawienia neutralnej miednicy. Neutralna miednica nie znaczy, że mamy całe plecy proste, dlatego że nie mamy prostych pleców w odcinku lędźwiowym. Zawsze mamy delikatne pochylenie, ale pamiętając o ustawieniu miednicy, czyli spojenie łonowe i kość krzyżowa mniej więcej na jednej wysokości, delikatnie kolce biodrowe wyrównane, czyli boki ciała są ładnie rozprężone, to nam daje poczucie aktywizacji mięśni głębokich i przy okazji czujemy, że nasze żebra są ładnie rozchylone i możemy spokojnie sobie oddychać przeponowo. Czyli teraz, trzymając pozycję neutralną miednicy, mamy poczucie, że możemy wziąć spokojny wdech do żeber, delikatnie do brzuszka i spokojny wydech. Nasza klatka piersiowa może się rozchylać w trzystu sześćdziesięciu stopniach, czyli w każdą stronę, na boki delikatnie żebra mogą się rozchylać, mogą delikatnie wychodzić do przodu, czyli w stronę maty i delikatnie rozprężać się w stronę sufitu. Spokojne wdechy i spokojne wydechy. Trzymając postawę ciała, zapewne już czujesz, że ona jest wymagająca, a my dopiero będziemy startowały, aby ćwiczyć kolejne nasze partie mięśniowe w klękach podpartych. Tak więc pamiętaj o tym ustawieniu ciała, bo będziemy wykorzystywały tą postawę w naszych wspólnych treningach, na które Cię serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.